Wujek wódkę łyka, tu z małego tłoka. Czarna kameruje, jedynie na TikToka. Patrzę na kolegę i spożytym spoczy. Widzę twoja brudka, prawie jak u kozy. Patrzę ja na panią, nie wiem, czy się uda, bo ponoć ta brudka w nocy czyni cuda. Witam ciebie, Bartek, żony gratuluję, bo pan na rozbiorze za granicą pracuje. Ja jestem uparty, takie moje zdanie, schabowy i szynka będzie trybowanie. Pan tu głową kiwa, uśmiechnięta mina, wieprzowiny nie chce, to jest wołowina. To moje śpiewanie czasami zawodzi, kto wtajemniczony, to wie, o co chodzi. Wszystkie teraz panie, niech się na bok kładą, bo przyjechał Jonas, przyjechał z Chicago. Ja jestem uparty w takiej małej skrobi. Jak wróci do Stanów, Trumpa niech pozdrowi. Najlepszego, dużo zdrówka. Patrzę ja na panią, jest zadowolona.
Bo to Bin Ladena ponoć narzeczona. Wszystkiego dobrego pani gratuluję, bo to pan wojskowy w desancie pracuje. Będę śpiewał głośno, taka moja draka. Witam śliczną Kingę, witam i chłopaka. Patrzę na Mariusza, pełno będzie stówek. On tirem pomyka, ileś miał tirówek. On w Niemczech pracuje, ładną masz kobietę, przetłumacz mi proszę, hunder oj robitę. Śliczna narzeczona, tobie gratuluję, razem z tym chłopakiem on w Szwecji pracuje. Witam przystojniaka, jaka to jest draka, to największy playboy, ponoć u leśniaka. Śliczna twa małżonka, również gratuluję, ma na ciebie oko, bo z tobą pracuje. Patrzę ja na panią, jest zadowolona. Mechanik Mateusz i pani Iwona. Dzień dobry.
Moja droga ciociu, nic się tu nie zrobi. Podróż na Beatkę, chustką przyozdobi. Patrzę na ten welon, takie moje zdania. Po metce ja widzę Dolce Gabbana. Moi drodzy Państwo, posłuchajcie tego. Proszę wielkie brawa dla ojca młodego. Posłuchajcie Państwo, posłuchajcie tego. To jest dobry człowiek, bierzcie przykład z niego. Dzień dobry. Moi drodzy Państwo, sprawa to jest taka. Właściciel zakładów mięsnych, witam pana Leśniaka. Jeszcze raz wielkie brawa. Oj, szanowni Państwo, kto chce, to niech wierzy. Dla taty młodego sto lat się należy. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Ładnie to, tatusiu, zorganizowałeś, bo śliczną synową dzisiaj ty zyskałeś. Dużo zdrowia, dziękuję bardzo.
Tak właściwie to dziękuję bardzo, ale by pasowało starszemu drużbie trochę dać odpoczynku. Także może jemu coś zaśpiewamy. Ej.
Idź już do domu!
To ja proponuję. Hej, z górki, z górki i ja.
Ja do Mazury, jedzie, jedzie Mazureczek, wiezie, wiezie mu, Janeczek, hej, hej!
I jedzie.
Rozmarynowy, la, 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 jedzie, jedzie, Mazureczek, jedzie, jedzie, Janeczek, hej, hej! Rozmarynowy. Przyjechał nocy, opa! Koło północy. Przyjechał nocy, razem! Koło północy, la, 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 stuka, puka w okieneczko, otwórz, otwórz, panieneczko, hej, hej! Koniom wody la, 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 stuka, puka w okieneczko, otwórz, otwórz, panieneczko, hej! Koniom wszyscy! Idziemy dalej.